Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj między innymi nowe pociągi dla Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. PESA dostarczy długie elfy trzeciej generacji. Zakończenie przebudowy dworca Warszawa Zachodnia, nowe serce stołecznej kolei. Zapowiedzi dużych zmian w taborze P K P Intercity, ambitna wizja na przyszłość. POLREGIO zamawia cztery nowe zespoły trakcyjne Elf trzy. Przełom w modernizacji taboru przewoźnika. Zapraszam do wysłuchania. Podczas posiedzenia Komisji Infrastruktury w dniu trzeciego grudnia prezes P K P Intercity Janusz Malinowski przedstawił ambitne plany rozwoju taboru i modernizacji oferty przewoźnika. Zwrócił uwagę na potrzeby rosnącej liczby pasażerów oraz, co za tym idzie, konieczność powiększenia floty i wycofywania starszych, mniej efektywnych pojazdów. W trakcie posiedzenia prezes Malinowski przekazał, że spółka podpisała umowę na zakup pięćdziesięciu wagonów od D B Fernverkehr. Premiera dostawy została zaplanowana na pierwszy kwartał przyszłego roku. Wagony mają wówczas zasilić zasoby P K P Intercity i zostać szybko wprowadzone do eksploatacji. Celem tej operacji jest przede wszystkim zwiększenie liczby miejsc dostępnych dla podróżnych. Utrzymaniem i adaptacją wagonów do standardów polskiego przewoźnika zajmie się wewnętrzny zakład P K P Intercity Remtrak.
Sytuacja będzie się zmieniała, kiedy zacznie spływać tabor z inwestycji. Też chcę poinformować, że w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przyjedzie do nas pięćdziesiąt wagonów Deutsche Bahn Fernverkehr. My kupiliśmy pięćdziesiąt wagonów i zasili, zasili one zasoby Intercity i, i w szybkim tempie będą wagony wprowadzone, wprowadzone do eksploatacji. W tej chwili spływa do nas dokumentacja dla tych wagonów, żeby je sprawnie utrzymywać. Nasza spółka zależna Remtrak już się przygotowuje do utrzymania tych wagonów i wagony sukcesywnie w pierwszym i drugim kwartale będą wchodziły do eksploatacji w barwach P K P Intercity. Chcemy utrzymywać około trzystu lokomotyw. Wszystkie stare lokomotywy Praktycznie będą wycofywane, one są strasznie zawodne. Musimy, musimy ten park wymienić. Wagonów mamy w tej chwili tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, docelowo zakładamy, że będziemy ich mieli dwa tysiące dwieście i, podwo-, i podwoimy zasoby elektrycznych zespołów trakcyjnych. W tej chwili mamy ich osiemdziesiąt sześć, będziemy mieli sto pięćdziesiąt i na to są oczywiście już podpisane kontrakty, nie to, że będziemy je zamawiali, tylko to są podpisane kontrakty czy na pociągi piętrowe, czy na pociągi hybrydowe. Oprócz tego mamy umowę na wynajem trzydziestu dwóch pociągów spalinowych, które będą wykorzystywane do obsługiwania linii zelektryfikowanych i niezelektryfikowanych, żeby dać możliwość mniejszym miejscowościom z dużymi aglomeracjami i nie chcemy tutaj, broń Boże, wchodzić w buty przewoźników samorządowych, tylko to będą też dłuższe relacje i między innymi pociągami hybrydowymi z Newagu i wynajętymi pociągami i będziemy chcieli te połączenia realizować.
Zakup nowych wagonów to także zapowiedź, choć nie podano jeszcze szczegółów, wycofywania starszego taboru. W ten sposób P K P Intercity planuje unowocześnić flotę i poprawić jakość oferowanych przewozów. Prezes Malinowski zaznaczył również, że jeszcze w bieżącym miesiącu spółka zamierza ogłosić przetarg na dostawę szybkich pociągów, które mają poruszać się z prędkością co najmniej trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Jeśli proces zostanie przeprowadzony zgodnie z zapowiedziami, może to oznaczać etap przygotowawczy do uruchomienia tras dużych prędkości w Polsce.
W tym miesiącu, w grudniu, ogłosimy postępowanie na pociągi szybkie, na pociągi o prędkości trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Tak jak obiecywaliśmy, że po zakończeniu postępowania i zakontraktowaniu pociągów piętrowych przystąpimy do procesu zakupowego pociągów szybkich. Chcemy, aby siedemdziesiąt miejscowości miało podwojoną ofertę i to pozwoli na obsługę trzech i pół miliona mieszkańców. Chcemy dotrzeć do czternastu miejscowości, do których przez ostatnie lata, dziesięciolecia kolej w ogóle nie dochodziła. Żeby to realizować, to będziemy chcieli wykorzystywać lokomotywy hybrydowe, które mamy zamówione w PESie. szesnaście lokomotyw i, i to generalnie będą destynacje Suwałki, Augustów, Gorzów, Zielona Góra, Głogów, Leszno. trzydzieści pięć pociągów hybrydowych, o których mówiłem, które pierwszy pociąg myślę, że w kwietniu trafi już na testy do Żmigrodu, a do eksploatacji będzie wchodził na początku dwudziestego siódmego roku. szesnaście lokomotyw dwunapędowych mówiłem i mamy z, z wynajmu będziemy mieli trzydzieści dwa pociągi spalinowe, które będą mogły obsługiwać linie niezelektryfikowane.
Pociągi hybrydowe, bo o tym nie mówiłem, to są pociągi pięcio-, pięcioczłonowe, szósty człon to jest człon napędny, pociąg wyposażony, wszystko, czego dzisiejszy pasażer oczekuje. sto siedemdziesiąt siedem miejsc siedzących, miejsca na rowery, pociąg w pełni przystosowany do przewozu osób niepełnosprawnych.
Plany zaprezentowane trzeciego grudnia wpisują się w strategię rozwoju taborowego i modernizacyjnego P K P Intercity do roku dwa tysiące trzydziestego. W ramach tej strategii przewoźnik planuje znaczące zakupy i modernizację. Pojazdy mają być nowoczesne, komfortowe, a podróże bardziej atrakcyjne dla pasażerów. Nowe pociągi dla Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. PESA dostarczy długie elfy trzeciej generacji. Łódzka Kolej Aglomeracyjna wkracza w kolejny etap modernizacji i rozwoju swojej floty. Po trójczłonowych elektrycznych zespołach trakcyjnych Elf trzy, które wejdą do eksploatacji już w przyszłym roku, przewoźnik zamówi jeszcze dłuższe i pojemniejsze jednostki. To właśnie oferta bydgoskiego producenta została uznana przez Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego za najkorzystniejszą w postępowaniu przetargowym. Przetarg obejmuje dostawę sześciu nowych elektrycznych zespołów trakcyjnych o długości do stu metrów. To znacznie dłuższe składy niż te z poprzedniego przetargu prezentowane na targach Trako. Dzięki większej długości i nowej aranżacji wnętrza pociągi będą mogły przewieźć ponad pięćset pasażerów, w tym minimum dwieście dwadzieścia na miejscach siedzących. Jednostki powstaną na bazie platformy Elf trzy, najnowszej generacji pojazdów PESA Bydgoszcz. Nowe, długie jednostki będą rozwinięciem tych z poprzedniego przetargu i zostaną przeznaczone do obsługi najbardziej zatłoczonych tras aglomeracyjnych i regionalnych. Zwiększenie pojemności to nie jedyna zmiana. Pociągi zostaną wyposażone w udogodnienia pożądane przez pasażerów, w tym więcej przestrzeni dla rowerów, co jest istotne w regionie chętnie korzystającym z transportu łączonego, przystosowanie do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, w tym szerokie przejścia, rampy oraz odpowiednio zaprojektowane strefy wielofunkcyjne, dwie nowoczesne toalety, stoliki przy części miejsc siedzących oraz systemy informacji pasażerskiej najnowszej generacji oraz monitoring. Wartość zamówienia podstawowego obejmującego dostawę sześciu pociągów wynosi nieco ponad trzysta dwadzieścia trzy miliony złotych. Dodatkowym elementem kontraktu jest długoterminowe utrzymanie przez okres dwudziestu pięciu lat, oszacowane na kolejne blisko dwieście sześćdziesiąt sześć milionów złotych. Zakup zostanie znacząco wsparty środkami europejskimi. Z funduszy europejskich dla Łódzkiego dofinansowanie wyniesie dwieście dwadzieścia milionów.
Co ważne, przetarg przewiduje również prawo opcji, możliwość dokupienia kolejnych dwunastu pojazdów, jeśli województwo zdecyduje się na rozszerzenie inwestycji. Pierwsze długie elfy dla łódzkiej kolei aglomeracyjnej mają zostać dostarczone i rozpocząć regularne kursy w połowie dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. W efekcie inwestycji flota przewoźnika znacząco się powiększy i odmłodzi, a spółka będzie mogła obsługiwać więcej tras, zwiększyć częstotliwość połączeń oraz sprostać rosnącej liczbie pasażerów w regionie łódzkim. Zakończenie przebudowy dworca Warszawa Zachodnia. Nowe serce stołecznej kolei. Po kilku latach intensywnych prac, prowadzonych bez przerwy, nawet w czasie pełnego ruchu pociągów, zakończyła się jedna z największych i najbardziej wymagających inwestycji kolejowych w Polsce. Otwarcie nowego, imponującego przejścia podziemnego pod stacją Warszawa Zachodnia stało się symbolicznym domknięciem projektu wartego dwa i pół miliarda złotych, współfinansowanego ze środków unijnych w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Udostępnienie podziemnego przejścia łączącego perony z dzielnicami Ochota i Wola to moment podkreślany przez przedstawicieli rządu jako przełomowy dla stolicy i całego systemu kolejowego. Minister infrastruktury Dariusz Klimczak wskazał, że dzięki kompleksowej modernizacji Warszawa Zachodnia stała się najnowocześniejszym obiektem kolejowym w Europie. Z kolei wiceminister infrastruktury Piotr Malepszak zaznaczył, iż był to projekt pełen wyzwań, realizowany przy ciągłym ruchu pociągów i nieprzerwanej obsłudze pasażerów. Nowe przejście podziemne to konstrukcja na niespotykaną dotychczas skalę. Pod dwudziestoma torami zlokalizowano przestrzeń, która w odczuciu podróżnych może przypominać niewielkie centrum handlowe. W tunelu znalazło się dwadzieścia sześć lokali usługowych, kasy biletowe, toalety, poczekalnie oraz szerokie ciągi piesze prowadzące na perony. Lokale handlowe zostaną uruchomione po adaptacji przez najemców, ale już teraz przestrzeń służy pasażerom jako funkcjonalny węzeł komunikacyjny. Skala prac budowlanych robi wrażenie. Użyta stal zbrojeniowa ważyła jedenaście tysięcy pięćset ton, czyli o ponad tysiąc ton więcej niż w konstrukcji wieży Eiffla. Sam tunel o długości około pięciuset metrów jest najdłuższym pasażerskim przejściem podziemnym na sieci zarządzanej przez P K P Polskie Linie Kolejowe. Modernizacja objęła perony od pierwszego do siódmego oraz budowę nowego peronu ósmego. Dodatkowo powstała nowa kładka, na której wykonawca wymieni jeszcze tymczasową nawierzchnię na docelową. Prace te potrwają do maja przyszłego roku. W ramach inwestycji zbudowano trzy nowe wiadukty kolejowe, w tym kluczowy obiekt M zero jeden, zapewniający bezkolizyjne łączenie linii obwodowej z Radomską.
Łącznie ułożono trzydzieści sześć kilometrów nowych torów i sto trzydzieści siedem rozjazdów, co znacząco zwiększa przepustowość węzła warszawskiego. Ruch pociągów jest teraz nadzorowany z nowoczesnej, w pełni cyfrowej nastawni, gwarantującej wysoki poziom bezpieczeństwa i sprawności operacyjnej. Choć wszystkie zasadnicze roboty budowlane zostały zakończone, wykonawca, firma Budimex, prowadzi jeszcze ostatnie prace wykończeniowe oraz demontaż miasteczka kontenerowego. Do końca roku ma zakończyć się także pełny proces finansowego rozliczenia projektu. Oddana do użytku infrastruktura tworzy nową jakość podróżowania. Stacja jest w pełni dostosowana do potrzeb różnych grup pasażerów, w tym osób o ograniczonej mobilności oraz podróżnych z ciężkim bagażem. Nowoczesny system informacji pasażerskiej, komfortowa infrastruktura oraz integracja z komunikacją miejską czynią z Warszawy Zachodniej jeden z najważniejszych i najnowocześniejszych punktów transportowych w Polsce. Zakończenie inwestycji to nie tylko finał długotrwałej modernizacji, ale również początek nowego etapu w rozwoju stołecznej kolei. Otwarcie stacji przyszłości, która ma sprostać rosnącym potrzebom mieszkańców i podróżnych z całego kraju. POLREGIO zamawia cztery nowe zespoły trakcyjne Elf trzy, przełom w modernizacji taboru przewoźnika. POLREGIO i PESA Bydgoszcz podpisały umowę na dostawę czterech nowych elektrycznych zespołów trakcyjnych typu Elf trzy. To pierwsze pojazdy tej najnowszej platformy, jakie trafią do floty największego przewoźnika regionalnego w Polsce. Kontrakt jest kluczowym etapem w procesie modernizacji taboru i jednocześnie ważnym impulsem dla transportu publicznego w województwie świętokrzyskim, gdzie nowe jednostki rozpoczną pracę w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Zamówione pojazdy to dwuczłonowe jednostki, zaprojektowane zgodnie z najnowszymi standardami europejskimi. Każdy z pociągów pomieści co najmniej dwustu pasażerów, w tym ponad stu na miejscach siedzących, a dzięki możliwości łączenia składów przewoźnik może elastycznie dostosowywać pojemność do potrzeb potoków podróżnych. Nowe elfy zostaną wyposażone w rozwiązania, które znacząco podniosą komfort codziennych podróży, w tym strefę przeznaczoną dla rodzin z dziećmi, czy specjalnie dostosowane toalety wyposażone między innymi w przewijak. POLREGIO obsługuje dziś ponad sto połączeń dziennie w województwie świętokrzyskim. Od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku część z nich będzie prowadzona nowymi elfami. Pojawią się one na kluczowych liniach łączących główne miasta regionu jak Kielce Skarżysko-Kamienna czy Kielce Włoszczowa Północ. Samorząd województwa podkreśla, że inwestycja realnie poprawi dostępność komunikacyjną regionu.
Marszałek Renata Janik wskazuje, że nowoczesny tabor to konkretna poprawa jakości życia oraz krok w kierunku bardziej ekologicznej i zrównoważonej mobilności. Zakup został sfinansowany w ramach programu Fundusze Europejskie dla Świętokrzyskiego. Wartość całego projektu to prawie sto osiemnaście milionów złotych netto. Harmonogram przewiduje, że pierwsze dwa pojazdy trafią na tory w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, a kolejne dwa kilka miesięcy później. Choć zamówienie obejmuje jedynie cztery jednostki, jest ono symbolicznie ważne z kilku powodów. Przede wszystkim to pierwsze Elfy trzy w barwach POLREGIO. Możliwe, że otworzą drogę do dalszych zakupów w ramach kolejnych programów unijnych oraz planowanego szerokiego programu taborowego spółki. Ponadto wzmacniają wizerunek przewoźnika, który w ostatnich latach intensywnie modernizuje tabor i dąży do zwiększenia udziału kolei w transporcie regionalnym. I to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie do końca. Jeżeli materiał Wam się podobał, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału oraz zostawić ocenę filmu. Zapraszam również do sekcji komentarzy. Dziękuję za każdą aktywność i do usłyszenia kolejnym razem.